Jejku, Pałac Kultury i Nauki, jeszcze go nie widziałem. Musicie go na żywo zobaczyć. Wygląda, jest większy, jakby tak, wygląda jak jakiś zamek. I widać, Warszawa to potężne miasto. W Warszawie można także odwiedzić metro.
Chyba to pojedźmy jeden przystanek. Wsiądźmy w tym, potem tutaj przyjedziemy już, bo szybko się zakałapućkałem się.
Może ktoś jeszcze nie wsiadł.
Dobra, dopiero teraz ruszamy.
Podziemny pociąg jeszcze.
To tyle. Metro miało zawrotne prędkości, ale i tak się nam podobało. O, tylko właśnie bardzo szybko. Tło. Tak się prezentuje. Koleja niezła do 4 piętra, wysokość 237 i tutaj powierzchni. A jak ja to jest? Złote drzwi do windy, zaraz się otworzy.
Przeczytałeś, Radzio?
Złote drzwi.
10. piętro, 11, 13.
Jesteśmy. Wow, ale się kręci w głowie, jejku. Ciśnienie spada. Było szybciej niż metro. Na 30 piętrze. Widać mrówki. Pozdrawiamy z Pałacu Kultury i Nauki. To wygląda. Słuchajcie, muszę znaleźć miejsce, z którego wam coś pokażę. O! Gdyby stąd spaść.
Chodź tutaj bardziej. Tutaj żeśmy wczoraj byli. Tu autobus piętrowy bistro jest?
O, jest ten traktor, co na dole. No to patrz. Tam widzę traktor.
A, rzeczywiście jest ten traktor, no.
Tam gdzieś będzie ta... Wow. Dobra. Takie kup... Tam blok, jejku. Patrzcie.
Radziu, widziałeś pasy pianina?
I kolejna atrakcja. Patrzcie, pasy pianino, widzicie?
Kolejna atrakcja, której zapomniałem wam powiedzieć w Warszawie, co trzeba zobaczyć. Przechodzą tyn, tun. Mrówki chodzą. Oczywiście pamiąteczki. A sobie wybrałem taką 3D.
Teraz rzadkowi zrób.
Każdy sobie. I wracamy teraz na dół. Wyjechać samochodem na sterowanie po ławce filmowej. A jeszcze jest do zwiedzenia grób Nieznanego Żołnierza, to właśnie idziemy. Jeszcze jest Pałac Prezydencki i Stare Miasto, ale no w 3 dni to się tego tak za bardzo nie da zwiedzić. Nie wiem, czy mnie słychać, ale ten no.
Halo, halo!
Tutaj takie nas posągi witają. I tutaj jest grób Nieznanego Żołnierza. Też bardzo duża atrakcja.
Ale tutaj widać.
Czy jak to się nazywa? To jak to się nazywa?
Pomnik ofiar tragedii smoleńskiej 2010 roku.
Tu Józef Piłsudski.
O, tutaj piłki. No i komu tutaj
Pałac Prezydencki. Tu też żołnierze pilnują.
Książę Józef Poniatowski miał Kędziory.
Miasto. Można spotkać tutaj dużo takich dziwnych konstrukcji. Takie ładne. He?
No nie ma nic.
Gołębiki, pawiki.
To się babcia ucieszy.
Duży gołąb. Jakie słodkie.
Ramek, trzymaj się.
Prezenty odlatują i dzieci odlatują. Tutaj ryneczek wieczorkiem. Tętni życiem. Widać także stadion. A tutaj mamy pomnik Kopernika. Wtrzymał słońce, ruszył ziemię, polskiego wydało plemię. Gdzie tu coś pisze?
Zatrzymajcie się w tym miejscu, bo pomnik.
Wzrok i zobacz palmę. W zimę? Palma jest.
Co? Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.